Żartuję z dziewczyną, dbaj o siebie.
Zagadka się rozwiązała.
Nie nagrywaj mnie chwilę teraz.
Nie daj się!
Hejka, hejka! Czekajcie teraz. No hejka, jak już wiecie i lub nie wiecie. <laughs>
Nie wiedzą, bo to jest przecież...
Słuchajcie, jest 24 sierpnia i witam was w vlogu, w którym zdradzamy mini backstage z trasy koncertowej, na której byliśmy razem z
Marylą Rodowicz!
Oraz Cleo!
<laughs> Żartuję, jak wiecie, byliśmy częścią Aquaria Tour i w ogóle to tak Imagine brzmi. Znaczy, teraz jak to nagrywam, to jeszcze nie jesteśmy, ale
Już za miesiąc i parę dni będziemy.
jak to wychodzi, to jesteśmy już po trasie i specjalnie dla was nagrywamy mini baby dokument z naszej perspektywy, jak to wszystko wyglądało, czyli jak wyglądała nasza współpraca i jak tworzymy naszą część, ponieważ część, którą mogliście widzieć lub nie podczas trasy, dużej części przygotowaliśmy sami. Także... O Jezu, jaki dźwięk. Także?
Tak, pokaż swój dźwięk na Mateusza Magii.
Także kochani, zapraszam serdecznie Mateusz Maga!
Ci mówiłem. Więc tak ci tylko daję znać.
Jaki film?
Laguna została przyjęta do szkoły magii czarodziejstwa w Hogwarcie.
Dobra, przechodzimy do konkretów. Słuchajcie, jesteśmy i zaczynamy pisać scenariusz. Zaczynamy od wstępu Dżagi, który nie możemy tutaj wpisywać i pokazywać tajnych danych. Tam są też moje hasła do...
I wiek Dżagi.
I wiek Dżagi. 28.
I nie nagrywaj mnie. Proszę mnie nagrywać.
Ale wiesz, że tak sobie możesz tako zrobić? Się będziesz widział.
O, nie, lepiej nie.
O, i Damenkła jest.
Dobra, słuchajcie, teraz piszemy wstęp dla Dżagi, ponieważ Dżaga będzie rozpoczynał cały nasz segment. Planujemy jakoś wymyślić to, że w nawiązaniu do różnych teledysków i miałeś trzymać na mnie kamera.
Ja kocham takie reakcje.
No, segment.
Ale masz jakiś problem teraz?
Całą kawalerkę będę miał.
Starucho, paskudna. Opowiedz na mnie, grubasie.
Nie powiem.
Dobra, każdy z nas, jak widzieliście, miał różną epokę Dody. Dżaga reprezentuje tą elficką, taką magiczną.
Nie, tą lodowcową. Co?
Zobaczymy, jakie będą z tego efekty. Ja już jestem wykończony psychicznie. Już się zdążyliśmy ze dwa razy pokłócić.
Tak, o elektro.
A ile napisaliśmy przez te dwa razy pokłócenia?
Jedną linijkę. Słuchajcie, mamy przerwę od pisania scenariusza, edukujemy się o starszych Dark Queen.
Uczymy się od najlepszych.
No i to...
I właśnie rozwiązujemy kryminalne zagadki.
Dlaczego Drag Queen Kamela jest zablokowana w klubie Galeria?
Dokładnie, była, bo podobno teraz już jest zablokowana też od świata kartami.
Dobra, witam was serdecznie, słuchajcie, na kolejnej części dokumentu. Mega komicznie to brzmi, ale słuchajcie,
No szukaj! Szukaj!
Przyjechały do mnie dziewczyny i właśnie będziemy, słuchajcie, odczytywać scenariusz nasz po raz pierwszy w całości. Będziemy...
Nie, szukać
Będziemy mieć pierwszą próbę, będziemy odsłuchiwać pierwszy raz mix, będziemy się uczyć choreografii, dużo się będzie dzisiaj działo. Jest Dekagma, gdzieś tam jest Filo w tle.
I mam, kochani, nasze scenariusze.
Ja lecę się dalej ogarniać, bo przed próbą, no niestety, kochani, do kamer ja muszę mieć zrobione włosy i odrost.
My już kończymy, więc wpadajcie jednak wcześniej, jak najwcześniej się wyrobicie, bo będziemy już tylko na was czekać.
No to możemy odejść do tego glamu już teraz.
No.
I pójdziemy tam. Kochani, ja siedzę już w gorsecie, ponieważ w telewizji nie mogę być na grubą, grubaską zwykłą, więc siedzę w gorsecie.
Demenkła już jest, Dżaga po metamorfozie, jako teraz brunetka.
Blondyn.
Też po prostu.
Dekagma!
Dekagma hair.
Zademonstruj, jak pięknie śpiewasz głosem Anny Muchy, mam tylko ciebie.
Muszę do tego wstać.
Bardzo, bardzo podobnie, nowy głos.
Nowy głos.
Uwaga.
A czemu ona wyszła na balkon?
Bo ona chce zagrać Annę Muchę.
Kiedy noc nadchodzi, kiedy noc nadchodzi, budzę się, by z tobą być.
A gdzie zgubiłem swój scenariusz? Przed chwilą miałem go w ręce.
Tak śmierdziały twoje klapki w kiblu, że musiałyśmy je wyrzucić przez balkon.
Co? Moje klapki?
Strasznie śmierdziały.
Może. Możliwe, że...
Mam dla ciebie prezent. Zobacz, jakie firmy.
O Jezu. Dobra, oddaj to. Słuchajcie, właśnie jesteśmy po próbach. Tak jak widać, bardzo ważny dokument.
To jest z tej To jest z tej kolekcji, którą Fila niby dostała, a tak naprawdę kupiła.
Tak. To była wielka afera.
Tu mamy, słuchajcie, nasz scenariusz, akurat trzymam scenariusz Dekagmy, ma najbrzydszym kolorem podkreślony. O, tu jest mój, patrzcie! Laguna i różowa teczka. Teraz będziemy się zbierać, słuchajcie, ponieważ idziemy pierwszy raz zobaczyć w sumie scenę. Ej, ja chyba nie będę nagrywać tam aparatem, bo się będę kropował, wezmę chyba telefon. No, ja się będę wstydził tam aparatem nagrywać. Wy też jak to trochę nagrywajcie, żeby nie myśleli, pewnie nas sprzedadzą, albo coś takiego. No. Warsaw Shore! Zaczynamy sezon!
Kochani, jesteśmy właśnie u Konrada. Pokaż Konrada.
No wiadomo, że majtki na pewno szyjemy z...
Konrad przywita się do naszego dokumentu o trasie.
Cześć.
Konrad będzie robił nam kostiumy.
Żeby ten sweterek u góry jest, bo już czerwonych piór.
Pióra odpadają.
Dlaczego?
Nienawidzę piór.
Ale w formie, że na swetrze? Bo musimy nawiązać do tego swetra, który tam jest.
To nie jest sweter. To nie jest sweter, to jest bardziej taki t-shirt.
Ale ci to robi talię od razu.
No tak, ja się jeszcze taśmą obwijam.
Tak, to prawda.
Kochani, to jest look do sylwestrowej ścianki. Kochani, cała Polska pozna wymiary Laguny Aquapussy.
60, nie.
90, 60, 90.
50, 60, 90.
Tak, patrz, to tak jak Doda.
Nie, to Doda ma tak jak ja.
Aha. A ona o tym wie?
Już się dowie.
Dowie się w dokumencie.
No niestety. I teraz to wszystko jest zagrywane.
Teraz będą dowody.
Nie ma, nie pokazuje cyferek.
Jest miseczka D.
Tak.
Schodzisz ze sceny.
Ja chciałem tą gumą.
Gdzie jesteśmy?
Dobra, Dariusz, jak ona będzie chciała.
Kochani, to jest nasz pan choreograf. Nagrywam sobie taki dokument, więc będziesz gwiazdą.
Ale...
I wychodzisz z kroplówką i później, uwaga, zabierasz tę kroplówkę, więc jakby na początku pierwszego refrenu wejdziesz na ten obrotowy i będziesz jechał do ludzi i sobie później wejdziesz na środek i zaczniesz tańczyć
Embarrassing.
Ona też jest kroplówką. Jak się wyjdzie tak.
Nie, ty zabierasz kroplówkę.
O, to jest kroplówka.
Tak, a ty robisz tak. Boże, to nara i wychodzisz. Ty wchodzisz sobie na ten obrotowy. I tańczysz sobie na środeczku. Później wchodzisz do boku, bo wjeżdża Filo. I ustawiasz się tam do nie daj się, po tamtej stronie. I później Filo tańczysz najdłużej.
No nie ukrywajmy, że jestem tancerką w tej całej grupie.
Twoja jest najdłuższa i idziesz na tamtą stronę sceny. Ty ją tak wołasz, mówisz i zaczynasz. Scenariusz zaczynasz tańczyć, a ty
Nie zasłaniaj kamery.
albo samochód.
Dowiemy się dzisiaj. Jak przyjdzie szefowa.
No i później tańczysz, tańczysz i idziecie na tą stronę sceny i zaczyna się nie daj się. Dobra, ustawcie się, czyli jest po dialogu.
Ona wiedziała, co robi. <laughs> Było mało.
Tak, sobie przejdź na podłogę. I teraz wychodzisz od tyłka, dupa, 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 o, dokładnie. Wstaje, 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 szaleństwo, szaleństwo, szaleństwo.
Wow, super to było.
Czemu się wepchałaś razem w słowo?
O Jezu. Dajcie mi spokój.
Chwila teraz dżaga.
Jak jest?
Dobrze jest.
A twój pryszcz? Jest trzecie oko.
Zostaw go w spokoju.
Ale coś tu kurde mnie denerwuje. Kochani, jesteśmy właśnie po próbie i zobaczcie, kto nas odwiedził!
No i teraz się będzie działo.
Teraz się będzie działo.
Będzie się działo. A ja mam prezent dla ciebie. Dziewczyny, co się wydarzyło?
Dżaga jest starą Masz sztuczne pośladki z Egiptu. Mogę wam nawet pokazać dokładnie budkę, w której była.
Oj. Ale w kebabie tam, gdzie ty jesz codziennie, czy w jakim?
O Jezu, odezwa się do nie jest w kebabie.
Ja nie dyskutuję z influencerami.
O, dobrze. Nie nagrywaj mnie chwilę teraz.
I właśnie teraz będzie nagrywała, bo to są najlepsze momenty.
Ja to będę montował, więc tego nie wstawię.
Nie, kto tak powiedział?
No bo to idzie na mój kanał.
Nie, kto tak powiedział? My stworzymy sobie swój. Dreams Girls.
Ale ona robi film, znaczy ta, Laguna robi akurat filmik.
Nie, już nie robię.
O, jest też pan choreograf, bardzo dumny z nas.
No tak, w tym składzie są przynajmniej trzy profesjonalne drag queen. Muszę w końcu jakiegoś talentu promować, no
To kogo to klucze?
Ale to nie być taka do siebie krytyczna.
To nie było lato.
Oh yeah.
Dobra, skończmy.
Dobra, słuchajcie, właśnie jesteśmy w czerwonej limuzynie tak zwanej i jedziemy właśnie na próby.
Na próby.
Nie, właściwie dokładnie idziemy teraz do Konrada Bikowskiego na przymiarki naszych stroi scenicznych. Także mega się jaram z tego powodu. Zobaczyć, jak to wyszło, czy będą jeszcze jakieś...
Jackie z nami nie ma, bo jest chory.
No niestety, trudno. W końcu wielebna słabnie. A ja właśnie czuję, że zyskuję na siłach.
Bo dużo cukru dzisiaj zjadłeś, dlatego.
No i zaraz po przymiarkach jedziemy się spotkać z Dżagą i jedziemy na próby. Dzisiaj mamy próby od 16
Do 18 jakoś.
do 18 jakoś, więc zobaczymy, jak będzie. Mamy nadzieję, że damy radę.
Dzisiaj będzie pierwsze spotkanie z reżyserem. Zobaczymy, czy się polubimy z panem samym Smithem.
Reżyser wygląda jak Sam Smith, nie wiem czy...
I Elton John, dziecko ich razem wspólne.
Tak, także zobaczymy, jaka będzie ich reakcja na to, co mamy przygotowane. Nie wiem, czy coś jeszcze? Chyba wszystko.
Na pewno ich z butów.
Z powodu twojego pryszcza, czy z powodu tego, co mamy przygotowane?
Z tego, co mamy przygotowane, ale pryszcz też na pewno zrobi robotę.
Pozdrawiam, Izabela. Kagmo, powiedz, na jakim tle ty jesteś?
To jestem?
Na jakim tle?
Powiedz, na czym jesteś?
Na tle księżyca.
Skąd?
Z trasy Dody.
To nawet ja wiem, że to był Sopot.
Co?
A, no ale wcześniej był też księżyc na urodzinach Dody w Glamie.
Ale to nie była trasa żadna.
Oj tam.
No powiem tak, ostra jazda bez trzymanki, słuchajcie. Konrad zdziwiony, że przyszliśmy na czas. No ale my jesteśmy profesjonalistkami, a nie jakimiś tam drag queen.
Tak, był bardzo zdziwiony, że jesteśmy na czas. Mocniej, głębiej ten nóż wbijaj. Ale tak, tak?
Poziomu
Powiedz, Laguna.
Czy na przymiarkach Laguna dziesiąta para rajstop.
Ja zakładam swój asortyment, słuchajcie.
Robi się gorąco. Tu jest materiał.
No i to jest lateks Kim Kardashian.
Oh yeah, przepiękny.
Boże, piękny jest ten.
Tu jest jedna rzecz, słuchajcie.
I tu? Tak, bo to jest, wiesz co, do tego na dół, będziemy...
Tylko, że musimy dobrze przesunąć, bo się przynosi.
Mhm.
Filo, jak się czujesz po pierwszych przymiarkach?
Bardzo dobrze, nawet zostałam ranna.
Filo, tak jak jest w trakcie tutaj pracy, to nie przeszkadza.
Mam stygmaty. Kagma jednak nie będzie do domu, tylko szewczykiem dartewką.
<laughs> Piotrusiem panem. A ja, słuchajcie, już jestem po założeniu kostiumu. Widać kawałek, ale nie zdradzam jeszcze wszystko. Czekamy na ostatnie tutaj wprawki i jedziemy na próbę.
Kochani, jesteśmy właśnie w pracowni w Whips.
Whip. Tutaj właśnie powstała sukienka Dody na Fryderyki.
Biała z pasków. A teraz Filo przygotowywuje.
Tak, właśnie tak. Swoją kurtkę. I już jest piku piku.
No i proszę, jeszcze raz. Ja sobie przybliżenie zrobiłam.
Wkładamy dupkę, jak w związku. O, uciekło. I po palcu.
No i tak właśnie tutaj pracujemy.
Żeby nie było, że wszystko nam na tacy podają.
Polerowanie pierścioneczków.
Słuchajcie,
Kurczę, bo ja też nie ukrywam, że jestem w trakcie też przygotowań prób do trasy z Dodą, bo występujemy tam i bardziej chyba jutro, bo my za chwilę mamy próbę o 18, a jutro mamy dopiero próbę na 20, na 21.
I do koncertu zostało ile dni?
3! Ja jestem przerażony, obsrany. Idziemy właśnie teraz do klubu Glam, który jest nieoficjalnym sponsorem Dragusek na trasie Aquaret.
Pować.
Nie, żartuję. Chociaż teraz jak powiem żartuję i Marcin to zobaczy, to on na pewno napisze do mnie. Nie żartujesz?
Nie żartujesz?
Nie żartujesz?
Daj numer konta.
Pozdrawiamy Marcina w tym miejscu. Idziemy do twojego klubu robić sobie próby.
I nawet pewnie o tym nie wiesz.
Ej, to ja nie wiem, czy to wstawię do...
A to musimy uciekać.
No dobra, to wy będziecie uciekała, będę nagrywała. Kochani, my właśnie jesteśmy na...
Na próbie i czuję coś podejrzanego.
Coś się dzieje.
O Jezu! Edyta Górniak!
Chyba żartuję z dziewczyną, dbaj o siebie. To moja siostra. Później ją zjem.
I co? Jesteśmy na próbie i co się stało?
Nie możemy wejść.
Nie możemy wejść, kochani, jesteśmy usunięci z listy.
Nie ma naszego występu.
Nie ma...
Ej, nie mam pojęcia, kto do mnie dzwonił, ale ktoś od nich, więc zaraz będę ogarniać.
Dark Queen na Aquaria Tour odwołane, a zastępują nas.
Zostały po prostu.
Ale nie nagrywaj nic ze sceną.
Kochani, jesteśmy właśnie na próbie.
Nie nagrywaj nic.
Nie nagrywaj, bo będzie wtopa i nas wywalą.
Aha, wywalą nas.
Nie. To jest, słuchajcie, garderoba Dark Queen.
Dark przez G nie przez...
A tam jest garderoba też, tam są szafy.
Tu będą nasze stroje wisiały, tu będą nasze stroje wisiały, słuchajcie.
Musisz później pokazać, dlaczego Dark Queen.
To będzie półka na torebki Gucci.
Nie wiem.
I jeszcze mamy salon, pokażmy salon. Tu jest salon.
Już to zależy, to też salon.
Tu mamy, kochani, salon, tu będą chłopcy nas masować.
Tak, nie będziemy mieli after party. O, to nam się bardzo przyda, musimy to mieć, bo musimy się obczaić tutaj.
Tak.
Ja do zakładania moich padów.
Dobra, to pokażemy może czemu Dark Queen. Drag, jak to było?
Dark przez G.
Dark Queen. Tylko zgaśmy światła. Tak.
Dark już słyszałem kiedyś, ale Dark?
Kochani, zagadka się rozwiązała.
O 9:00, poczekajcie, poczekaj, bo teraz jest na tą stronę.
Dżaga, a pokaż tu
Dark Queen.
Dark Queen.
Ale to jest miłe właśnie.
Kochani, my właśnie jesteśmy na próbie i nielegalnie nagrywam. To jest nasz pan choreograf. Dziewczyny, dziewczyny.
Kochani, jesteśmy podczas ciężkich prób. Słuchajcie, dzieje się, prawie nad nami.
Jest lekki stres, zaczął się stres.
Teraz ty mnie nagraj, trochę też była trochę w tym dokumencie, tak? Kochani, ja też jestem w tym dokumencie.
Filo, jest stres?
Nie ma.
Zero?
Jest pot.
Nie potrafię.
Pot, krew i łzy.
Ja potrafię, proszę powiedzieć, proszę pana.
<laughs>
A nie powiedział nic.
A Jagulec pije kawę.
A wiesz, ty będziesz z tym Brianem miał jakieś szkolenie?
Jutro.
On tańczył teraz tancerze z choreografem Britney. Z Brianem Friedmanem. To oczywiście pewnie nie wiesz, kto to jest, ale...
Ja wiem, to jest ten łysy taki z wąsem.
I jak po pierwszej próbie?
Za dużo to my nie przećwiczyłeś.
Kawę a jakby na kemping pojechałem. Cały termos, ale na próbie były godziny.
Ale kochani, mówię wam, że Dżaga robi najlepszą kawę na świecie.
Dobra. Wiesz, ja wyglądam dzisiaj obrzydliwie.
No cześć! Cześć.
Ja nie lubię kawy, a kawa znakomita.
Ale to nie jest dokument o kawie Dżagi. To jest dokument o trasie Aquaria.
Poświęcimy temu chwilkę.
Kochani, właśnie sobie oglądamy wizuale. Trochę tam pokaż, tylko tak wiesz.
Cicho.
No i panie Dżago, jak panu się tutaj spędza czas?
Właśnie, kochani...
Już mówiłeś o tej kawie.
Znowu będzie o kawie.
Już mówiłeś o tej kawie.
Cały dokument jest dzisiaj o kawie, ponieważ wypiliśmy kawę jak na trzydniowy kemping, a próbę zrobiliśmy 20 minut.
Dekagma, co nam powiesz? Dziękujemy!
Dziękuję wam.
Weź jeszcze raz na dekagmę. Dużo ważniejsza jest kawa, pamiętajcie, moi drodzy, aby zdrowo się odżywiać.
I nie wiem, czy w ogóle coś słychać, bo są trzy szumy jakieś.
Szumy, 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 szumy.
Chodź, idziemy.
Idziemy.
Właśnie jest atmosfera na naszym Aquaria Project.
No niestety, czasem się tak dzieje, ale nie poddajemy się, bo zaraz
Czasem na 10 prób 9 takich właśnie jest. Słuchawki na uszy, obrażona, odizolowana, urażona diwa.
to będzie w bonusach, tak.
Tak. Powiedz, co się teraz dzieje, gdzie jedziemy?
Jedziemy teraz właśnie do Konrada, odebrać nasze stroje, zobaczyć je.
Pszczółka Maja nas odwiedziła!
No chwila, na tobie siedzi!
O, zobaczcie, jaka miła osoba.
Więc tak, jedziemy do Konrada, odebrać nasze stroje, zobaczyć je już w pełnej krasie. Mam nadzieję, że będą, no na pewno będą niesamowite, ale jestem ciekaw, co on tam wydziergał. Jesteśmy na ukrytej kamerze.
Tylko nie nagrywaj sceny, że jak nagramy scenę, to out.
Powiedz, co Doda powiedziała.
To nasze show zostanie...
A no jeszcze powiedziała tak.
Kocham was.
Powiedziała tak, słuchajcie, bierzecie udział w czymś nie s***cie tego.
Nie s***jcie tego.
Cześć kochani, my właśnie zostałyśmy poproszone, żeby się przebrać trochę.
No wybaczcie, ja mam długie włosy swoje, muszę...
Filo, pokaż się. No niesamowicie.
Tylko natura.
A tu co się dzieje? Pokaż kurtkę z tyłu. Oh yeah. Przygotowania.
Boże, taka była vlogerka.
But jest?
A ty idziesz do bucie?
Tak.
Ile piosenek jeszcze jest?
Nie mamy mikrofonu.
Mam nadzieję, że nie muszę płacić z własnych pieniędzy, jak zawsze. Tak, bitches. Elfem. Walki o futra.
Królowa jest tylko jedna, więc leć zobacz, czy nie macie gdzieś w lesie. Te schody są teraz Gucci.
Ej, a ty nagrałaś płytę po elficku?
Nie, po francusku. Jak jest dobrze jest! Wróć. Skromny jak ja kolekcji. Bad. Trumnie nie tylko ogon syreni wysępiłam z planu Piratów z Karaibów. Z Hongkongu.
Oh my goodness. Chwileczkę. Czy ja czuję klimatyzację? Potrzebuję trochę miejsca. Zapomnijmy o moim babce, mężu i spoko.
Thank you Versace, thank you dad, thank you mom.
To już nie są żurki z rurki z torebki.
Raz byłyśmy na górze, raz byłyśmy na dole, częściej na górze. To was nauczyła. Gdy ci źle, nie daj się!
Już? Mogę czy nie?
Nie grzeb mi w telefon.
Wow, to bolało.
Teraz zobacz, jak boli.
Dekagma, walka.
Nie.
I teraz tak.
To nas zabiją zaraz.
Psychopatki stare. O Jezu, to jest nisko, możesz spać.
O, jest jakaś silna.
No ja nie jestem taka cipa, ja nie jestem taka cipa.
Jesteś, no. No wiem. Żenujące, jest jako producent kreatywna i wykonawcza. Jestem obrażona zachowaniem tych dwóch.
Chodzimy do
Dzień dobry. Zróbmy zooma. Bardzo źle wyglądam, prawda?
Tak. O, takie na ukos zrobiłeś te brwi.
No tak, żeby mi się kształt łatwiej malowało.
Pani, słuchajcie, nadszedł ten moment. Poświęcenie dla Aquaria Tour.
Jezu!
Czy będzie telefon trzymał? Ale pani, ja jestem właśnie łysą pałą i Adam mi tutaj na pierwszy dzień, bo jesteśmy przed pierwszym dniem, pomaga mi się malować.
Tak, robimy make-up, także też mega się cieszę, że mogę w tym uczestniczyć.
Tak pomoże Dekagmie.
Tak, a jutro Dekagma. Spritz.
Jezu, kocham tą łysą łeb. Była mega wpadka, bo mi maszynka się zepsuła. No ale trudno.
My już jesteśmy po show. Było... Uważam, że daliśmy z siebie 110%, 200%. Będzie tylko coraz lepiej. Pani, my już po koncercie pierwszym zamieniłyśmy się aż z tej ekscytacji w rekiny.
Widzimy się.
Jutro!
Dekagma. Weź zaśpiewaj Don't Wanna Hide głosem Maryli Rodowicz.
Look what I have become!
<laughs> Anny Muchy.
It's like I'm dreaming, but I feel so numb.
Teraz tajemniczej Moniki. Patrzcie, tam są piękni, piękne osoby.
Ale o co chodzi? Czy poszło mi oczko w rajstopie? Amazing! Kochani, jesteśmy po drugim koncercie. Właśnie jest Wiki, która mnie malowała. Wiki, pomachaj. I nagraj Wiki mój pojazd. Nagraj mój pojazd.
Bitch, prawie mi w buta.
Tak ma, no chodź tu. Sorry. Jedziesz z trzech stron! Co robi?